Oliwer Pochwat. Witam Państwa w kolejnym programie z serii Rozmowy Europejskie. Moim Państwa gościem jest Aleksander Arabadzic, prezes Akademii Kadr Europejskich. Dzień dobry, Panie Aleksandrze.
Dzień dobry, panie redaktorze, miło pana widzieć.
Pana również. Panie Aleksandrze, jaka będzie przyszłość Polski w Unii Europejskiej? Jak powinna wyglądać przyszła Unia Europejska?
Przyszła Unia Europejska powinna być Europą ojczyzn, równorzędnych krajów o podobnym prawie do samostanowienia. Z drugiej strony powinna być Unią, która w sprawach kluczowych, ważnych, tak jak na przykład obecnie konflikt na wschodzie, mówiłaby jednym głosem. Dodatkowo powinna być bezpieczna pod względem społecznym i pod względem gospodarczym i samowystarczalna energetycznie.
Piękna wizja, ale czy do spełnienia?
No, przy tych konfliktach, które są między państwami, głównie które w jakiś sposób tam kraje dominujące próbują, w tym przede wszystkim Niemcy próbują narzucać, to różnie to bywa. Z drugiej strony jednak ja nie jestem aż takim sceptykiem i nie wiem, nie podchodzę tak, bo widzę, że jednak widzę pewną zmianę po 24 lutego 2022 roku w polityce i w myśleniu niemieckim, więc zobaczymy.
Znaczy, pozwoli pan, że tutaj przerwę panu delikatnie, ale z drugiej strony Niemcy zawsze kierowały się swoim interesem.
To prawda, ale to ładnie brzmi, jak się mówi o wspólnym europejskim interesie. Prawda jest taka, że każde państwo ma swoje interesy i to się nie zmieni. Tego wcale Unia Europejska nie zmieni i zresztą w założeniu miała nie zmieniać.
Że ja może się wytłumaczę, dlaczego właśnie tak dopytywałem o to, jak powinna wyglądać w przyszłości Unia Europejska, bo jednak coraz więcej osób wprost mówi, że właśnie te silne kraje starej Unii, starej Europy, głównie Niemcy, dojrzą, przepraszam, nie dojrzą, tylko dążą do tego, żeby Unia stała się jednym wielkim superpaństwem i żeby likwidować właśnie te państwa narodowe.
No i to moim przynajmniej zdaniem, ale też moich współpracowników, czy z osób w Parlamencie Europejskim związanych na przykład z Europejską Partią Konserwatywną, z EKR-em, to jest droga donikąd, tak? Bo właśnie Europa jest silna swoją różnorodnością, historią. W jakiś sposób właśnie z jednej strony mówiłem o rzeczach tych kluczowych w stylu gospodarka, energetyka, ale siłą Europy też jest właśnie ta różnica na przykład w kulturze, łącznie nawet w tym w kuchni, tak? Europa jest pięknym kontynentem w tym temacie.
Znaczy, ja myślę, że gdy rozmawiamy o Europie, to chyba warto sięgnąć do Feliksa Konecznego i powiedzieć, co Europę budowało, czyli chrześcijańska etyka jako spoiwo, filozofia i rzymskie prawo.
Grecka filozofia. Prawo, dokładnie tak.
Tylko pytanie, czy jeszcze coś z tego jest?
Jak już mówiłem, ja aż takim nie jestem pesymistą. Uważam, że naszą tutaj Polski, jedną z właśnie z ról wiodących w przyszłej polityce europejskiej, jeżeli tego oczywiście nie zaprzepaścimy, jest właśnie to, żeby stać na straży tych wartości. Zresztą mamy coraz więcej sojuszników, na przykład głównie w Europie Środkowej, ale proszę zwrócić uwagę przecież na wynik wyborów we Włoszech, gdzie bardzo stabilne poparcie od wielu, wielu lat ma obecna premier i większość centroprawicowa, w tym przede wszystkim bracia włoscy, którzy są zresztą również w tej samej frakcji w Europejskiej Partii Konserwatystów i Reformatorów w Parlamencie Europejskim. W ten weekend mamy wybory w Hiszpanii, gdzie wszystko wskazuje na to, że lewicowy, nawet czasami lewacki eksperyment się zakończy z dużym hukiem i do władzy dojdzie Partia Ludowa, która jest częścią Europejskiej Partii Ludowej, ale ona jednak w takim wydźwięku kulturowym, ideologicznym jest bliższa właśnie prawicy niż takim, nie wiem, CDU na przykład. No i bardzo duże znaczenie w koalicji będzie miała partia Vox, bez której ta większość nie powstanie, która też w wypadku tych tematów, o których mówiłem, czyli tematu bezpieczeństwa, energetyki i gospodarki, ma dość podobne podejście jak właśnie obecny rząd Rzeczypospolitej czy rząd właśnie Republiki Włoskiej.
A może czas najwyższy reformować Unię Europejską tak, żeby wróciła do tych swoich pierwotnych korzeni?
No, wydaje mi się, że najbliższe wybory w paru państwach mogą właśnie do tego doprowadzić. Duże też moim zdaniem znaczenie ma kwestia wyniku tego, co dzieje się na wschodzie. Zobaczymy też, w którym... Znaczy ja jestem przekonany, że mniej lub bardziej... Znaczy na pewno Ukraina będzie państwem niepodległym. To tu jestem przekonany, bo tutaj bohaterstwo z jednej strony żołnierzy ukraińskich, a z drugiej strony wsparcie NATO i wsparcie Zachodu jest znaczne. Ale no, never say never. Może się okazać, że też to jest duże państwo, tam też są różne partie, różni ludzie też. No mam nadzieję, że ze względu właśnie nawet na to doświadczenie, które mają ostatnio, będą wiedzieli, że bycie w Unii Europejskiej tak, bo mają do tego największe prawo obecnie przy tym, co się dzieje, ale z drugiej strony tą swoją niepodległość wywalczyli we krwi. Niepodległość nie Unii Europejskiej, tylko Republiki Ukrainy. Więc no, w jakiś sposób jestem przekonany, że powinni być sojusznikiem właśnie Europy ojczyzn. Zresztą to jest przykład tego, jak, bo to mieliśmy już taki też znowu koniec historii, standardowo, po co państwa narodowe, po co walczyć. No właśnie ostatnie lata, nie mówię tylko o Ukrainie, pokazują, że jest inaczej, że państwo Może i różne są jakieś układy, relacje międzyludzkie, ale pokazuje, że jest jednym z fundamentem po prostu porządku społecznego.
No tu celna uwaga. Ja specjalnie dopytuję o tą Unię Europejską, gdyż wiele osób zauważa, że od wielu lat Europa skręciła w takim bardzo niebezpiecznym, lewicowym kierunku, o czym świadczą chociażby te pomysły dotyczące chociażby polityki klimatycznej, ale również tego, że wystarczy, że w Europie pojawi się jakiś odchył, nazwijmy to narodowy, konserwatywny, to wtedy te państwo jest izolowane, a wręcz atakowane na arenie europejskiej. No przykładem może być Polska.
Czy przykładem były Włochy na początku, tak.
Włochy na przykład, tak.
I zaraz zobaczymy, co się będzie działo w Hiszpanii, bo tu też jest dość mocno zależne od tego, jaki tam będzie ten układ koalicyjny. Znaczy, ja jestem tam przekonany, że dojdzie do zmiany władzy. Tam są też trochę inne jakby realia, oni są gdzieś tam, oni tak już, te partie już rządzą ze sobą w samorządach, więc nie myślę, żeby na ostatniej prostej się to miało wysypać.
No, wszystko przed nami. Jednak pozwoli pan, że troszkę właśnie teraz skupimy się na Polsce w tej zjednoczonej Europie. Ja odnoszę takie dziwne wrażenie, że jesteśmy współczesnymi niewolnikami, jeżeli chodzi o działania Unii Europejskiej. Czy podzieli pan ten pogląd?
Nie wiem, czy też nie jest tak, że jesteśmy niewolnikami i
Może inaczej, niewolnik to jest złe określenie. Bardziej druga kategoria.
Tak, ale może powiem tak, nie wiem, czy to do końca też jest kwestia, czy to jest wina nawet starych państw Unii, czy to nie jest też tak, że są działania niektórych sił wewnętrznych w Polsce, bo przecież to nie jest tak jak znaczy z KPO. Ja też, tak jak kiedyś dużo bardziej wierzyłem w instytucje europejskie, ciężko jest, nie dziwię się naszemu rządowi w wypadku na przykład polityki migracyjnej, że za grosz nie mają zaufania. Bo mamy najlepszy przykład przecież KPO. Tak jak w związku z mężczyzny z kobietą, tak no. Jeżeli się oszukuje drugą osobę, to ten związek się rozpada. I trochę tak to wygląda. No jeżeli umówimy się raz, okej, dobrze, może coś być nie tak, można oszukać. Drugi raz już jest słabo. Mówi się do 3 razy sztuka i tak jest na razie z tym KPO. Zresztą bierzmy pod uwagę, że nasza gospodarka jest jednym z lewarów przecież tego kredytu. To nie jest tak, że nam się, nie wiem, bo nam się to należy, czy nie wiem, znaczy nam się to należy jak psu buda, dlatego że jesteśmy z jednej ze stron, która gwarantuje te pieniądze.
Znaczy ja powiem tak, no, KPO to jest jedno, no ale jeżeli spojrzymy znowu na działania Unii Europejskiej, to zobaczymy, że Unia Europejska, mimo to, że nie ma uprawnień, bardzo często łamie wewnętrzne ustalenia czy zasady gry. Mieliśmy ostatnio sprawę tego, że Unia Europejska stwierdziła, że to Parlament Europejski, Komisja Europejska albo jacyś europejscy komisarze będą zarządzali europejskimi lasami, gdzie polscy leśnicy słusznie podnieśli argument, no przecież tak nie może być, mamy 100 lat doświadczenia. No ale z drugiej strony też, co zaobserwowałem, wystarczy, że Polska powie, że powstanie jakaś inwestycja. Oczywiście inwestycja, która ma na celu podniesienie gospodarki. No to zaraz się pojawiają argumenty nie, nie można. A w ogóle w Polsce to jest łamana konstytucja, demokracja i tak dalej, i tak dalej.
No tak, a później są krzykliwe artykuły w Deutsche Welle, że Niemcy zazdroszczą Polakom wybrzeża.
No to prawda.
No, dokładnie.
Ale zgodzi się pan ze mną, no, dam prosty przykład, Mierzeja Wiślana jak była atakowana.
Była. Warto też zwrócić do przeszłości, jak stoi gdzieś jakiś pomnik podpisany przez parlamentarzystów Platformy, którzy to wspierali. Czemu nagle zmienili zdanie? Bo takim się opłaca pewnie. Tylko pytanie, czy opłaca się to Polsce?
Koniunktura?
Pewnie tak.
Ciekawe. Panie rektorze, przepraszam, panie prezesie, panie Aleksandrze, myślę, o czym jeszcze warto porozmawiać w naszej rozmowie na samo zakończenie, to jest właśnie ta wspomniana kwestia praworządności. Bo jak to jest, że mieliśmy dosyć sporą aferę korupcyjną w Parlamencie Europejskim, mieliśmy osoby, które <clears throat> atakowały Polskę, a same przyjmowały łapówki i wychodzi na to, że robiły to całkowicie bezkarnie i te osoby wróciły do pracy, ale to Polska nadal jest winna.
No tak, diabeł w ornat się ubrał i na prze dzwoni. Tak, i ta pani poseł, z tego co już widziałem, z piękną torbą Louis Vuitton, już się pokazuje na głosowaniach w parlamencie. No i to jest jedna z rzeczy, zresztą proszę spojrzeć właśnie na te niektóre elementy, które miały miejsce w ostatnich latach w Unii Europejskiej. Właśnie brak, tak naprawdę duża część urzędników europejskich i przedstawicieli komisji, tak naprawdę tacy mandaryni, jak mieliśmy w starożytnych Chinach. Mandaryni, którzy uważają, że mają pełnię władzy, że nikt ich nie kontroluje. I dochodzi do sytuacji takich, przecież Brexit, próby przepchania Konstytucji Europejskiej, gdzie Francja, jeden z krajów właśnie starej Unii, przecież kraj, były podważane wyniki demokratycznego głosowania. Znaczy, oprócz tego, że Unii Europejskiej brakuje, znaczy potrzebny jest ten powrót do Europy ojczyzn, to też te elementy demokratyczne głosu wyborców, i nie mówię o Parlamencie Europejskim, tylko jakby nie ma szacunku do tego głosu. Bo jeżeli jakby, tak jak weźmy tą Francję, znaczy wtedy się udało to uwalić innymi sposobami, oczywiście Unia to przepychała, co się oczywiście zakończyło wyjściem Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej.
No i wtedy Unia Europejska też postanowiła się zemścić na Wielkiej Brytanii.
Zemścić, tylko w jakiś sposób im mściła się. To też moim zdaniem, tu nie ukrywam, że ja byłem, zależało mi na obecności Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej, bo uważam, że ona była takim z właśnie Gdzie też polscy politycy mieli dobre relacje, była takim jakby katalizatorem tych dobrych niektórych rozwiązań i do tego była no, taką tarczą przeciwko niektórym pomysłom niemiecko-francuskim, dominującym pomysłom niemieckim. I uważam, że ten efekt był najgorszy z możliwych, że doszło do tego rozwodu. No i tam jakby też politycy swoje robili, no bo politycy europejscy zamiast jakby się dogadać, chcieli się na Wielkiej Brytanii zemścić. I znowu, gdyby nie konflikt, który rozpoczął się na pełną skalę, bo konflikt oczywiście trwa od 2014 na Ukrainie, gdyby nie konflikt na Ukrainie, to myślę, że byłoby dokręcanie śruby Wielkiej Brytanii i tak naprawdę bylibyśmy w dużo bardziej wrogich relacjach, tylko kwestie bezpieczeństwa teraz są jednak priorytetowe, więc to się nie dzieje.
Czyli można powiedzieć, że Wielka Brytania pełniła rolę, tak umownie to nazwijmy, taki wentyl bezpieczeństwa w Unii Europejskiej.
Tak, była tym wentylem, no zresztą jest jedną z kolebek współczesnej demokracji i to właśnie widać, tak właśnie dlatego tej Wielkiej Brytanii mi w Unii brakuje. No ale co się stało, to się nie odstanie. No właśnie to jest przykład. Mimo że byłem przeciwny wyjściu Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, to jednak politycy brytyjscy, podkreślam, nie tylko prawicowi, tylko również przedstawiciele brytyjskiej Partii Pracy, wiedzieli, że jeżeli tak zagłosowali wyborcy, to taka jest wola wyborców, więc Brexit means Brexit.
I tutaj postawimy kropkę. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Szanowni Państwo, moim Państwa gościem był prezes kadr europejskich Aleksander Arabadzic.